Na fakturze sprzedaży, podobnie jak na każdym dokumencie, mogę przypisać zestaw wymiarów. Może to być zestaw wymiarów dotyczący nagłówka, czyli danych związanych z kontrahentem, a także do wiersza. Aby otworzyć wymiary nagłówka, używamy funkcji wymiary. Wtedy system otwiera wymiary związane z nagłówkiem. Jeśli chcemy zobaczyć wymiary wiersza, wiersz, informacje pokrewne, wymiary. W każdym momencie możemy zmienić wymiary konkretnego wiersza i wprowadzić mu wartości i będą one się różnić od tych, które są w nagłówku. Dodatkowo mamy te kolumny wyciągnięte w wierszach i możemy podstawowe wymiary wpisać bezpośrednio tutaj. Każda zmiana wymiarów nagłówka, jeśli użyję wymiaru kampania, spowoduje pytanie systemowe, czy zaktualizować wiersze. Jeśli się zgodzę, system wszystkie wiersze zaktualizuje do danych wymiarów. Po prawej stronie widzę cały czas statystyki dotyczące mojego nabywcy, salda, płatności, a także szczegóły zapasu. Mogę także przejść bezpośrednio czy to na kartotekę nabywcy, czy na zapas.